Dzień dobry. Dzisiaj przeczytam fragment książki Magiczne Drzewo Pojedynek Andrzeja Maleszki. Lubię tę książkę, ponieważ jest bardzo ciekawa, ma ciekawą fabułę oraz ma bardzo dużo ciekawych wydarzeń. Rozdział pierwszy. W 2000 roku nad Doliną Warty przeszła straszliwa burza. Trwała bez przerwy przez 3 dni i 3 noce. Przerażone zwierzęta kryły się w najgłębszych norach. Małe dzieci chowały głowy pod poduszki, by nie słyszeć nieustającego huku grzmotów. W wielu domach zgasło światło, a dachy porwała wichura. Trzeciego dnia piorun uderzył w olbrzymi stary dąb rosnący na wzgórzu. Drzewo pękło i runęło na ziemię. Zadrżały domy w całej dolinie, a burza natychmiast ustała. Nie był to zwyczajny dąb, było to magiczne drzewo. Miało w sobie ogromną, cudowną moc, lecz wtedy nikt o tym nie wiedział. Ludzie zawieźli je do tartaku i pocięli na deski. Z drewna zrobiono setki różnych przedmiotów, a w każdym przedmiocie została cząstka magicznej mocy. W zwyczajnych rzeczach ukryła się siła, jakiej nie znał dotąd świat. Wysłano je do sklepów i od tego dnia na całym świecie zaczęły się niesamowite zdarzenia. Szefie, ratunku! Pojazd pędził prosto na wzgórze pełne gigantycznych wiatraków. Ich wielkie śmigła wirowały, cięły powietrze jak miecze. Były coraz bliżej. Słychać już było ich świst. One nas zmielą! Gabi, Blubek i Kuki rzucili się do pulpitu sterowniczego. Naciskali co się dało, próbowali wszystkich guzików, ale nic nie działało. Nie można było pojazdu zatrzymać, ani zmienić jego kierunku. Lecieli prosto na wielkie wiatraki. Wirujące śmigła zbliżały się ze straszliwą szybkością. Czuję, że będą kłopoty, jęknął Kuki. Godzinę temu nic nie zapowiadało kłopotów. Troje przyjaciół, Kuki, Gabi i Blubek oraz pies Budyń spotkało się nad rzeką. Właśnie skończył się rok szkolny, a oni postanowili że razem pojadą na wakacje. Zamierzali użyć magii i wyjechać zupełnie sami bez rodziców. Oczywiście byli pewni, że rodzice się nie zgodzą, ale Kuki miał na to sposób, choć jeszcze nie zdradził jaki.
Najpierw musieli ustalić, dokąd pojadą. Mieli mnóstwo pomysłów. Krzyczeli wszyscy naraz. Jedźmy do Afryki, jedźmy do Ameryki, do Chin, na jakąś fajną wyspę, lećmy do Las Vegas. Wydzierał się Blubek. Po co? Tam są targi gier. Mają super sprzęcior do grania. Ja wolę na biegun północny, zawołał Kuki. A ja chcę pod wodę oglądać rekiny, krzyczała Gabi. A nie możemy pojechać do psiego raju? Spytał kundel Budyń. Był psem, który dzięki magii umiał mówić, choć starał się tego nie robić przy obcych. A gdzie jest psi raj? Zdziwił się Kuki. Nie wiem, pisnął Budyń, ale na pewno gdzieś jest, bo widziałem taką reklamę. Słuchajcie, zawołała Gabi. Nie możemy jechać wszędzie. Musimy wreszcie coś wybrać. Już wiem, powiedział Blubek. Wyczarujmy najpierw pojazd, potem zdecydujmy, dokąd jechać. Dobrze, co mam wyczarować? Spytał Kuki, siadając na czerwonym krześle. Wiele lat temu Kuki znalazł krzesło obdarzone potężną magiczną mocą. Dawało mu to, czego pragnął, choć często było to niebezpieczne. Pojazd musi być szybki, powiedział Blubek, i duży, żebyśmy mogli w nim spać, dodał Kuki. I musi fajnie wyglądać, zawołała Gabi. Dobra, powiedział Kuki, niech każdy narysuje, jak sobie to wyobraża. Ja też mogę, szefie? Spytał pies. Pewnie. Gabi rozdała wszystkim kartki. Zawsze miała przy sobie notesik. Tylko Blubek wolał rysować palcem na ekranie telefonu. Zaczęli projektować pojazd. Po chwili Blubek zawołał: już! Ja też już mam, powiedziała Gabi, ale może to coś głupiego. Kuki także skończył rysować. Blubek, ty pierwszy, co wymyśliłeś? Blubek pokazał swój rysunek. Była na nim wielka kula. Wystawały z niej jakieś kolce. Co to jest? Zdziwił się Kuki. Piłka z gwoździami? To jest Dracula, krzyczał, czyli kula tocząco lewitująca. My jesteśmy w środku, a ona toczy się z dużą prędkością. Ma napęd jonowy. Zwariowałeś? Zawołał Kuki. Mamy turlać się przez cały dzień? Zwymiotujemy! Kuki toczył się kiedyś w zorbie, czyli dmuchanej kuli. Na samo wspomnienie miał mdłości. Nienawidził tego. Nie będziemy się turlać, powiedział dumnie Blubek, bo w środku będzie druga kula. Rozumiecie? Zewnętrzna kula się obraca, a ta w środku stoi bez ruchu. Dracula się kula, a my siedzimy wygodnie w fotelach.
A te rury? Spytał Kuki. To są wysuwane działa laserowe. Po co? Zdziwił się Kuki. Przecież jedziemy na wakacje, nie będziemy z nikim walczyć. Oliwia Seweryn, Teatr Grodzki pod Basztami w Chęcinach.